To jest pewna pozycja pracy, która jest tak naprawdę organizowana, ponieważ to jest cały ciąg przygotowań, bardzo dużych, bardzo żmudnych, czasami trwających wiele lat. I jest to przygotowywanie człowieka, który działa pod zupełnie zmienioną tożsamością w innym kraju. I to jest najsilniejsza broń każdego wywiadu, a lubują się w tym i lubowali, lubują to oczywiście Rosjanie z ich tradycją i ciągłością taką instytucjonalną służb.
A jak wygląda ten proces może przygotowania takiego nielegała? Może coś więcej może powiedzieć?
To jest bardzo, bardzo skomplikowane, to jest zależy od kierunku, od zadań, kogo poszukujemy, gdzie poszukujemy. To mogą być naprawdę, to może być setki, setki różnych aspektów, które, które potrzebujemy. No w każdym razie jest to tak silna broń, bo, bo, bo jest to osoba głęboko zakamuflowana, ukryta i realizująca określone zadania, często z wyprzedzeniem, tak jak powiedziałem, kilku, nawet więcej, kilkunastu, kilkudziesięciu lat.